Cześć, z tej strony Paweł Głuchowski, jest ze mną, no jak zwykle już Mateusz i zapraszam na kolejny odcinek omawiania technik treningowych w drugiej już serii nagrań. Dzisiaj na tapetę weźmiemy sobie mięśnie naramienne, a dokładnie głównie przednią część mięśnia naramiennego w ruchu wyciskania. Wyciskania przed głowę, w ruchu wyciskania za głowę. I teraz czym się te ruchy różnią i który z nich będzie zdecydowanie efektywniejszy pod kątem rozwoju hipertroficznego mięśni naramiennych? Podkreślę jeszcze raz rozwoju hipertroficznego mięśni naramiennych, bo to nas najbardziej interesuje. Mimo że wydawałoby się, jest to już dawno wyjaśnione i wiemy, że jeden z tych ruchów, o tym powiem zaraz, jest zdecydowanie bardziej efektywny, to należało i warto byłoby przede wszystkim omówić sobie to ze strony biomechanicznej, anatomicznej, jak wygląda tutaj sam wzorzec aktywacji i zaangażowania mięśni do pracy, więc zapraszam Was do materiału. A więc, nie zaczynamy zdania od a więc. Upraszczając, wyciskamy przed głowę, a nie za głowę. Już. W sumie. Przejdźmy do szczegółów. Ale rzeczywiście, wyciskanie przed głowę będzie dużo bardziej efektywne, aniżeli wyciskanie za głowę, czy za karku, jak to nazwiemy. Natomiast jak wygląda to w samym ujęciu biomechaniczno-anatomicznym? Samo wyciskanie przed głowę, jeśli mielibyśmy tutaj pokazać ten ruch, no to oczywiście największe zaangażowanie przedniej części mięśnia naramiennego jest w momencie, gdy wynosimy, czyli tutaj zginamy ramię i tak naprawdę maksymalne zaangażowanie jest około 120 stopni oddalenia ramienia względem tułowia. Czyli wychodzi na to, że zginając łokieć, mielibyśmy sztangę w tym miejscu. Czy dalej nie wyciskać? No oczywiście wyciskać i o tym powiemy dalej. Natomiast tak zwany full ROM dla mięśnia naramiennego jest do tego momentu. I teraz dlaczego wykonaliśmy ten ruch przed głowę? Z bardzo prostej przyczyny. Ustawienie neutralne naszego mięśnia, w ogóle naszego całej obręczy barkowej, jest w momencie, gdy mamy tutaj kąt około 15-20 stopni wysunięcia ramienia względem tułowia, to nazywa się tak zwana płaszczyzna łopatki. Więc w tym momencie zdecydowanie to zaangażowanie jest najmocniejsze i to już skłania nas do informacji, że mięsień naramienny ma tutaj najmocniejszą pracę, bo jest w swoim naturalnym, anatomicznym, funkcjonalnym ustawieniu. Więc zdecydowanie ciągnąc ruch od tego momentu i wynosząc nad głowę, wychodząc do tak zwanego bloku, to zaangażowanie będzie maksymalne. I teraz rodzi się pytanie, to co wspomniałem przed chwilą, full ROM. Czy w takim razie pełny zakres ruchu powinien być do pewnego wyprostu, czy pełny zakres ruchu powinien być tylko i wyłącznie do momentu tych około 120 stopni, a najbardziej efektywnie nawet 90 stopni zgięcia, gdzie mięsień naramienny jest dominantem w tym ruchu i inicjuje główną pracę siłową. No i tutaj trzeba właśnie sobie odpowiedzieć. Full ROM, czyli pełny zakres ruchu dla ćwiczenia, dla ruchu, a także full ROM dla mięśnia, czyli pełny zakres pracy mięśnia. Pamiętajcie, że my docelowo chcemy wykonywać pełne zakresy ruchu dla ćwiczenia w ćwiczeniach głównych, czyli na przykład jak wyciskanie za głowę, wyciskanie żołnierskie, natomiast full ROM dla mięśnia, czyli najbardziej efektywny obszar pracy dla mięśnia, będziemy chcieli wykonywać w ćwiczeniach akcesoryjnych wspomagających, gdzie chcemy już angażować stricte bardzo mocno nakierowany obszar pracy. O tym powiem w innym materiale. Czyli dlatego na przykład wyciskamy nad głowę jako podstawowe ćwiczenie, a wykonujemy wznosy do optymalnego ułożenia, optymalnego punktu jako ćwiczenie wspomagające, akcesoryjne, potęgujące sam proces z hipertrofii poprzez zwiększenie stymulacji mięśniowej. I teraz zauważmy, w momencie, kiedy robimy te wyciskanie, wyciskanie przed głową oczywiście, mamy maksymalizację pracy mięśnia naramiennego, oczywiście delikatne włączenie pracy górnych sfer mięśnia piersiowego, ale to nas nie interesuje. Natomiast ponad 90 stopni najczęściej mamy już zwiększane zaangażowanie trójgłowego ramienia i mięśnia czworobocznego, który odpowiada za końcową mocno fazę ruchu. I wtedy rzeczywiście mamy mocne przełożenie pracy na te dwie sfery, ale znowu pamiętajmy, że w tym pierwszym zakresie najmocniej pracuje nam mięsień naramienny. A teraz, co się dzieje, jeśli wyciskamy za głowę? Przy jego masie mięśniowej ciężko aż mi tak rękę wygiąć, ale już zauważamy, że w pierwszej fazie ruchu ściągnięta łopatka zdecydowanie mocniej angażuje nam mięśnie grzbietu. No w tym momencie u niego są już mocno napięte, więc automatycznie należy zauważyć, że tutaj będzie już mocny angaż mięśni grzbietu do pracy. Natomiast samo ustawienie ramienia z pozycji wysuniętej, pozycji łopatki, wchodzi nam w pozycję lateralną i odwiedzenie, przepraszam, zgięcie zaczyna robić się ruchem odwiedzenia, stąd mamy zdecydowanie mocniejsze zaangażowanie sfer środkowych, czyli tak zwanego środkowego aktonu, czy bocznego, jakkolwiek go nazwiemy, mięśnia naramiennego, natomiast spada zaangażowanie przedniej części. Przekłada się zaangażowanie mocniej na górną część grzbietu, czyli tak zwany kaptur, górną część czworobocznego i znacząco wzrasta zaangażowanie trójgłowych ramienia. Dodatkowo w pozycji, którą tutaj zobaczyliśmy, pracujemy w rotacji zewnętrznej, stałej rotacji zewnętrznej, więc mamy znaczące obciążenie mięśni stożka rotatorów, głównie będzie tutaj mocno zaangażowany nadgrzebieniowy, nieco mniej podgrzebieniowy i obły mniejszy, więc 3 z 4 mięśni stożka rotatorów, które w przypadku niewytrenowania mogą znaczną część pracy przejmować i mogą być też znacząco obciążane, nawet przeciążane u osób, które tej mobilności zbyt dobrej nie posiadają. No akurat u Mateusza ta mobilność nie jest jakaś super, jest to warunkowane tym, że się po prostu nie rozciągasz, dwa, że tej masy mięśniowej jest już trochę, więc też to nie jest oczywiście zbyt pomocne w tym wypadku, ale zobaczcie, że już tutaj mamy kilka argumentów, które wskazują, że sam wzorzec aktywacji i zaangażowania mięśnia, hipertroficznie oczywiście, będzie dużo lepszy w wyciskaniu przed głowę, aniżeli w wyciskaniu za głowę. Może pokażmy to już na praktyce, jak wyglądają Te ruchu. Zacznij, Mateusz, proszę, od wyciskania przed głowę. I teraz zauważcie, pełny zakres ruchu, opuszczamy i teraz stop. Co jest niezwykle ważne, pełny zakres do opuszczenia. Dlaczego? Jak wiemy, najmocniej mięsień naramienny angażuje się od ruchu, tutaj można powiedzieć przy linii ciała, tak, wysuniętego lekko. Oczywiście tu jeszcze dwugłowy ramienia przyjmuje, ale przyjmijmy, że w tym zakresie jego praca jest najbardziej efektywna. Dlatego odciągniemy od samego dołu, wchodząc tutaj w blok, wyjście nad głowę. Więc automatycznie każde skrócenie ruchu, stop i powiedzmy stąd takie wyciskanie sprzed brody będzie obniżało znaczącą część pracy na obszarze mięśnia naramiennego, a wzmagało obszar pracy na mięśniu czworobocznym i trójgłowym ramienia. Czyli jeszcze raz pokażmy. Pełny zakres ruchu, ok, i w tym momencie wychodzimy z pracy mięśnia naramiennego, włącza się czworoboczny i trójgłowy w drugiej fazie ruchu. Natomiast jak wygląda w tym momencie wyciskanie zza głowy? Tu pewnie trochę szerzej musisz złapać, żeby ci było łatwiej. To wynika akurat tutaj z troszeczkę gorszej mobilności, nie troszeczkę. <laughs> Więc zauważmy, od razu mamy ustawienie lateralne, boczne, minimalizacja pracy na mięśniu naramiennym przedniej części, a zwiększona część pracy jest już na mięśniu na środkowej części i wynosząc od razu mamy mocne zaangażowanie mięśni grzbietu, włączenie mocne stabilizacyjne pracy stożka rotatorów, które są cały czas włączone do ruchu i mocniejsze zaangażowanie trójgłowych ramienia. Wykonaj 2-3 ruchy, więc nawet subiektywnie my czując, że jest tutaj większy nacisk, nacisk nie jest spowodowany stymulacją mięśnia, a po prostu dość często niewygodną pozycją w większości przypadków. I teraz pytanie, czy w takim razie nie wykonywać wyciskania za głowę? Można. Jeśli wymaga tego specyfika naszego sportu, ktoś jest na przykład dwuboistą olimpijskim, no to będzie to sensowne pod kątem samych założeń docelowego sportu. Natomiast pamiętajcie, ruchy, ćwiczenia dopasowujemy do specyfiki. I należy zapamiętać, że w ćwiczeniach, w treningu nakierowanym na rozwój masy mięśniowej, poprawę sylwetki, specyfika treningu wymaga działań wzmagających proces treningowy, proces hipertrofii, czyli rozwoju mięśni poprzez ich lepszą stymulację. Specyfika wymusza dobór działań, a w tym przypadku, jeśli zależy nam na lepszym rozwoju mięśni naramiennych, to sama specyfika, którą powtórzę jeszcze raz, będzie nakierowała nas na wybór wyciskań wszelakich sprzed linii głowy, czyli wyciskań przednich. I pamiętajmy, ćwiczenie nie jest celem samym w sobie w treningu hipertroficznym, tylko drogą do celu. My nie musimy tutaj wykonywać lepiej ćwiczenia, oczywiście jest to jak najbardziej pożądane, ale to jest tylko jeden z elementów drogi do celu, który poprawia nam samo zwiększenie rozmiaru hipertrofii, jaką Powodujemy, no i dzięki temu, jak następuje właśnie ten rozwój mięśni. Mam nadzieję, że w tym materiale w bardzo prosty, przejrzysty, a zarazem odpowiedni sposób wytłumaczyłem Wam, jak należałoby wyciskać, żeby maksymalizować proces hipertrofii. Oczywiście sam temat pracy na mięśniach naramiennych, stymulacji ich do pracy to jest dużo bardziej złożony temat, zresztą co powiedziałem na początku a propos ćwiczeń roboczych, tak zwanych, czy bazowych, czy akcesoryjnych, ale to będę poruszał w innych materiałach już niedługo, więc zapraszam do kolejnych. Dzięki, że mimo tego ograniczonego ruchu postarałem się wykonać. Wam dzięki za uwagę i zapraszam do kolejnych materiałów, które już niedługo. Cześć. Kazał Wam powiedzieć, że jest bardziej rozciągnięty, tylko dzisiaj tak źle spał, bo trochę się zawstydził, że nie był w stanie wyciągnąć tej ręki, więc jest człowiek guma, tylko nie dziś, tak? Normalnie wyciska, za karku staje na rękach, robi zarzuty, rwania, tylko nie dziś.